Siemanko, witajcie. Na filmie możecie zobaczyć samolot Kawasaki C-2. C-2 to japoński samolot transportowy wybudowany przez Kawasaki Heavy Industries, mający zastąpić używany przez japońskie Powietrzne Siły Samoobrony transportowiec Kawasaki C-1. C-2 jest średnim samolotem transportowym, wolnonośnym górnopłatem, napędzany dwoma dwuprzepływowymi silnikami turbowentylatorowymi. Załoga trzyosobowa składająca się z dwóch pilotów i inżyniera odpowiedzialnego za ładunek. W razie potrzeby do załogi może dołączyć jeszcze nawigator. Kadłub o konstrukcji półskorupowej z tylną rampą ładunkową, bocznymi drzwiami desantowymi i hermetycznym wnętrzem. Ciśnieniowa kabina ładunkowa ma wymiary 16 na 4 na 4 na całej długości dzięki umieszczeniu dźwigarów skrzydła ponad kadłubem. Tylna rampa załadunkowa o długości 5,5 metra umożliwia samodzielny wjazd i wyjazd przewożonych pojazdów. Wzdłuż obu burt samolotu rozmieszczone są składane fotele, na których samolot może przewozić spadochroniarzy z pełnym wyposażeniem. Statecznik w kształcie litery T, stateczniki poziome o regulowanym w locie kącie zaklinowania. Trapezowe skrzydła o ujemnym wznosie, dwudźwigarowej konstrukcji i skosie 20 stopni, podwozie chowane trójpodporowe, przednie dwukołowe chowane do wnęki w kadłubie oraz główne po trzy dwukołowe wózki po obu stronach kadłuba, chowane do dużych sponsonów umieszczonych po obu stronach kadłuba. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę i komentarz. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki Wam za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć, pa.